Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Ale Brama. Po zwycięstwie Polaków z Austriakami w ubiegły czwartek chyba wszyscy jesteśmy w dobrych nastrojach. W dzisiejszej odsłonie kilka słów o tamtym spotkaniu, a także o zbliżającej się potyczce z Łotwą. Zapraszam! Już na samym wstępie chciałbym przejść do ocen wszystkich naszych piłkarzy, którzy wystąpili w czwartkowym spotkaniu. Skala, jaką sobie przybrałem, to od 1 do 10, przy czym 1 to występ katastrofalny, a więc taki, który nie powinien się w ogóle zdarzyć. 10 mecz przechodzący do historii, do kanonu piłki nożnej i tutaj też mogę od razu powiedzieć, że nikt w czwartkowym meczu na taką notę nie zasługiwał, gdyż jest to nota wybitna. Zaczynamy od bramki. Szczęsny. Trzy bardzo dobre interwencje, w tym jedna kluczowa w końcówce spotkania w 90. minucie. Pewny w każdej decyzji, na plus to, że ugasił pożar po błędzie Krychowiaka, kiedy to opuścił pole karne i przerwał akcję przeciwnika. Nota bardzo dobra, 7. Bereszyński. Miał pewne trudności spowodowane faktem, że grał na lewej stronie, będąc piłkarzem prawonożnym i zgodnie z moimi przypuszczeniami był dość bezproduktywny w ataku, ale za to niemal bezbłędny w obronie. Szczelnie zaryglował dostęp do naszej bramki, nota dobra, czyli 6. Kamil Glik. Momentami nerwowy, ale bez większych błędów w obronie, dobrze kierujący defensywą. Natomiast to, co na minus, to dość nerwowe i niepewne wprowadzanie piłki do strefy ataku, jednak nie było to aż rzeczą aż tak rzucającą się w oczy, żeby drastycznie wpłynęło to na jego notę, więc też nota dobra, 6. Jan Bednarek. Podobnie jak Glik, bez zastrzeżeń, choć osobiście czekam na Janka, który lepiej wprowadza piłkę do ofensywy i robi to odważniej, bo ma taką umiejętność, gdyż grał tak w Lechu i obecnie gra tak w Southampton. Nota 6. Kędziora. W pierwszej połowie słaby, niemal każde zagrożenie pochodziło z jego sektora. W drugiej połowie poprawił się i miał spory udział przy bramce, ponieważ oddał groźny strzał, który po dobitce na bramkę zamienił Piątek. Mecz trwa jednak 90 minut, plus to, co doliczy sędzia, a nie 45, więc ode mnie nota nieco niższa, 5. Piotr Zieliński. W pierwszej połowie najaktywniejszy, jeżeli chodzi o piłkarzy ofensywy, w drugiej dość szybka kontuzja. I to, co paradoksalne, to fakt, że gra polskiej reprezentacji rozruszała się, gdy nie było już go na boisku. Nie mógł on przez to pokazać swojej pełnej klasy. Wcześniej wydaje się, że koledzy odstawali od niego poziomem i nie nadążali za jego pomysłami. Nota dobra 6. Krychowiak. Bardzo słaby występ, dwa niepotrzebne faule w okolicach pola karnego, co najmniej trzy niebezpieczne straty i w tym właśnie ta jedna zmuszająca Szczęsnego do wcześniej wspomnianej interwencji. Na jego pozycji wymagamy przede wszystkim odpowiedzialności, a tego zabrakło. Jeden niezły strzał nie zmazuje negatywnego obrazu, a więc nota słaba albo nawet bardzo słaba, 3.
Klich. Niewiele lepszy od Krychowiaka, zupełnie niekreatywny, podejmujący złe decyzje, ale przynajmniej bez niebezpiecznych strat. 4. Grosicki. Aktywny występ, w pierwszej połowie świetny strzał, w drugiej połowie kilka rajdów oraz nieźle wykonany rzut rożny przy bramce. Mecz dobry, 6. Arkadiusz Milik. Mimo mojej dużej sympatii do tego napastnika, to trzeba przyznać, że obok Krychowiaka był on najgorszy na boisku. Występ totalnie anonimowy, sporo prostych błędów technicznych i strat. Milik rzekomo grał z gorączką i był nie w pełni sił, ja natomiast nie chcę oceniać jego zdrowia, po prostu to, co zrobił na boisku. Swoją drogą dziwna decyzja selekcjonera, jeśli niedyspozycja Milika to prawda. Mimo wszystko ocena bardzo słaba, 3. Robert Lewandowski. Jeden z najlepszych na placu, szukający gry, poświęcający się dla drużyny. W drugiej połowie z szansą na asystę po świetnym podaniu otwierającym do Piątka, ale niestety Krzysztof Piątek sytuacji nie wykorzystał. Jeżeli chodzi o Roberta, to nota 7. Co do napastnika Milanu, no to przede wszystkim gol na wagę zwycięstwa. Oprócz tego świetne wyłożenie piłki do Grosickiego w 64 minucie. Drużyna po jego wejściu w moim odczuciu wyraźnie się ożywiła i oglądanie jej sprawiło nieco większą przyjemność niż wcześniej. Na minus zmarnowana sytuacja, o której wspominałem przed chwilą, i ona znacząco obniża i tak dobrą notę Piątka, 7. Frankowski. Poza dobrym przerzutem do Piątka we wspomnianej przed chwilą 64 minucie występ słaby. Nie pomagał zupełnie w defensywie, gdyby Janko trafił, to gol szedłby w dużej mierze na jego konto, gdyż zachował się biernie przy dośrodkowaniu. 4. Pazdan. Wszedł na końcówkę, występ bez oceny, choć za niedokładne podanie dające Austriakom szansę na kontrę, a później na bramkę, należy się bura od trenera. Co do Brzęczka, to również pokuszę się o ocenę. Uważam, że wyjście 4-4-2 było posunięciem bardzo dobrym i adekwatnym do potencjału naszej kadry. Na plus też reakcja na wydarzenia boiskowe, a więc szybkie zastąpienie Milika Frankowskim. To, że Frankowski zagrał słabo, no to to już nie jest wina selekcjonera w żadnym wypadku. Decyzja zostawienia Piątka w roli jokera też się obroniła, gdyż przyniosła odpowiedni efekt. Można co prawda zgadywać, kiedy Piątek by wszedł, gdyby nie kontuzja Zielińskiego, jednak to jest sfera domysłów, a my musimy oceniać fakty. Nota bardzo dobra, 7. Jeśli miałbym ogólnie ocenić mecz naszej reprezentacji, no to jasne, że styl nie był do końca przekonywujący, brakowało w ofensywie pewnych automatyzmów i większość rzeczy, które były na plus, pochodziła raczej z umiejętności indywidualnych poszczególnych piłkarzy, a także z improwizacji. Natomiast nie chciałbym popadać w jakieś straszne narzekactwo. Mimo wszystko wygraliśmy z naszym najtrudniejszym rywalem grupowym na wyjeździe, przywieźliśmy z Wiednia 3 punkty i z tego należy się cieszyć. To, co na plus, to na pewno solidna defensywa, zaangażowanie i fakt, że nasza reprezentacja w drugiej połowie podkręciła obroty i próbowała ten mecz wygrać. Jeżeli chodzi o mnie, umiarkowany optymizm i jestem z tego meczu zadowolony.
Już w niedzielę gramy z Łotwą na Stadionie Narodowym w Warszawie. Jeżeli chodzi o naszych przyszłych przeciwników, to kadra Łotwy złożona jest raczej z zawodników o nazwiskach totalnie anonimowych zarówno dla kibiców, jak i ekspertów piłkarskich. Sympatycy polskiej piłki mogą kojarzyć kilku piłkarzy, którzy niegdyś grali w naszej ekstraklasie bądź grają w niej obecniej, a także w niższych ligach. Pamiętamy Rakelsa z Cracovii, obecnie grają Steinbors w Arce, Tarasow w Śląsku, Sabala w Podbeskidziu oraz Gutkowski z Niecieczy. Najwartościowszym zawodnikiem według portalu Transfermarkt, który zajmuje się wycenianiem wartości rynkowej piłkarzy, jest Kaspras Dubra, zawodnik Irtyszu Pawłodar, środkowy obrońca. Wyceniany jest on obecnie na 700 tysięcy euro. Jako ciekawostkę warto wspomnieć, że nasz najtańszy zawodnik według tego portalu to Thiago Cionek i wyceniany jest on na 800 tysięcy euro. Patrząc powierzchownie na liczby, no to polska reprezentacja jest 55 razy droższa niż nasi kolejni rywale, co już pokazuje pewną przepaść. Oczywiście ktoś powie, że pieniądze nie grają, natomiast nie możemy oczekiwać niczego innego od naszej kadry jak pewnego zwycięstwa i zdobycia 3 punktów, tym bardziej, że Łotwa w ostatnim spotkaniu z Macedonią wyjazdowym przegrała 3-1. Mój skład. Bramkarz i obrońcy bez zmian. Niech panowie się zgrywają, łapią wspólne minuty, które przełożą się na doświadczenie i dobre występy w kolejnych spotkaniach. Jeśli chodzi o drugą linię, Grosicki przesunięty na lewą stronę, w środku Linetty z Zielińskim. Uważam, że bardziej mobilny środek pola może nam się przydać z Łotwą, tym bardziej, że nie wyobrażam sobie Krychowiaka grającego w pierwszym składzie. Klich również na ławce. Na prawej stronie Kądzior, ewentualnie Błaszczykowski. Osobiście skłaniam się ku zawodnikowi grającemu na co dzień w Chorwacji, jednak nie zdziwię się, jeśli to Kuba wyjdzie w pierwszym składzie. Jeśli chodzi o atak, Lewandowski plus Piątek. Panowie udowodnili, że potrafią razem współpracować i nie wyobrażam sobie innego rozwiązania. To co do rozważenia to Żurkowski zamiast Linettego lub Linetty z Żurkowskim w środku. Na lewej stronie Zieliński, na prawej Grosicki. Uważam jednak, że zestawienie ze sobą dwóch środkowych pomocników, którzy nigdy wcześniej razem ze sobą nie grali, jest dość ryzykowne. Żurkowski mógłby i powinien zostać wprowadzany w trakcie spotkania jako ewentualna alternatywa dla Krychowiaka. Inna specyfika, ale podobne warunki fizyczne. Tak naprawdę to nieważne, na jaki skład zdecyduje się Brzęczek. Ważne, by przyniósł on 3 punkty i pewne zwycięstwo. Tego życzę Wam, a także reprezentacji Polski. Dla porządku chciałbym wspomnieć, że wszystkie zdjęcia, a także grafiki znajdujące się w tym odcinku pochodzą z witryny Przeglądu Sportowego oraz z portalu Łączy Nas Piłka. Na dzisiaj to tyle. Dzięki za wspólnie spędzony czas. Cześć!